Hej, cześć, cześć wszystkim, z tej strony wasz król rebeliantów, a tuż przed wami pierwszy odcinek serii Zagrajmy w Crusader Kings 2 Mroczne Wieki na modyfikacji pod tytułem After of the End. After of the End nawiązuje do... Znaczy tak, zaczynamy w roku 2666, czyli uhuhu, bardzo daleko. No i no cóż, a włączę, nie włączyłem stompera, brawo ja. No i no cóż, jakby to wytłumaczyć, zaczynamy w Ameryce. No co widzicie? Oczywiście Ameryka jest bardzo podzielona i z tego, co można zauważyć, jesteśmy w czasie, cofnęliśmy się w czasie, znaczy, cofnęliśmy się w czasie, zaczynamy w 2666 roku, a już cofnęliśmy się w czasie. Tak, to miało sens. Rebel. Chodziło mi o to technologicznie, czyli że mamy miecze. Więc no cóż. Z tego, co widzicie, troszeczkę inaczej to wszystko wygląda i tak dalej, a to dlatego, że gram na trochę innej wersji. Nie kupiłem, to znaczy mam CK2 kupionego, ale to nie jest ta wersja akurat, tylko to jest taka wersja 2.3, bo dla mnie na tej znaczy, ja wziąłem tą wersję, bo na niej najczęściej grałem, bo mam tam te DLC-ki. Wiem, że to nie powinienem tego robić, ale no niestety powiem wam tak. No, czy wolelibyście widzieć, jak gra wygląda, że tak powiem, bez tego i tak dalej? I że mało, wtedy bym miał mniej wyboru do grania i tak dalej, wiecie, na przykład w innym miejscu, albo coś w deseń, co nie, no takie rzeczy, albo tworzenie własnych postaci, no to trochę to jest moim zdaniem się nie zrobione. Nie podoba mi się troszeczkę w paradoksie, że robi akurat, znaczy DLC-ki tu robi bardzo fajne, tylko o to chodzi, że ma bardzo takie małe, takie wiesz, flagi i tak dalej, a tak kosztuje te 2 euro. No ja rozumiem, no ale no ludzie, no mogliby to od razu dać, albo nasze kustomizację postaci, no coś ten deseń, no ale dobra, to jest moje zdanie, więc przepraszam, jeżeli gramy na takiej wersji starszej i troszeczkę takiej o, ale mi się przyjemnie gra, poza tym mody tutaj fajnie działają, więc no cóż. No cóż, zaczniemy tutaj w... To jest chyba Floryda? Czekaj. Nie wiem, czy to jest tutaj... Stan Floryda, czy nie wiem, nie pamiętam dokładnie, więc jeżeli się mylę, to bardzo przepraszam, trochę z geografii. Znaczy geografię umiem, ale zapominam czasami nazwy, więc no cóż. Oczywiście kultura, co jest ciekawa, to jest taka bardzo fajna, bo my będziemy Dixie. Teraz pewnie spytacie, co to Dixie? Dixie, jeżeli znacie historię secesji, powiem wam tak, to powinniście kojarzyć Dixie. W sumie bardzo lubię tematykę, jeśli chodzi o tak zwanych, że tak powiem, konfederatów. Jeżeli chcecie wiedzieć. Tak, lubię akurat tą taką tematykę. Nie, nie ma czupryny. No, no tutaj możemy czuprynę. O, taka czapka. Młody wiek, Dixie.
Mi się wydaje, że może weźmiemy trochę taki inny baner, taki, nie wiem, no. O, taki podobny jak najbardziej do, że tak powiem, no ludzie, no. Do Dixie, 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 czekajcie. No, serio. Dobra, niech będzie taki niebieski. Trochę takie dziwne zrobione, wiem, no ale no cóż, no. Co ja... O, emblematy. Uuu. Zobaczmy. Jakie my tu mamy. Mi się wydaje, że weźmiemy krzyż. I może... O, czekajcie. O, i może właśnie gwiazda. No nie wiem, no to tak, takie trochę... Dobra, nazwiemy się Humble. MC Korkle, dobra. Religia ewangelistyczna, kultura Dixie. Damy, że już jesteśmy w związku i mamy jednego syna. Tak jest. Nasz typek będzie strategiem, czyli dowódcą. No i no cóż, weźmiemy tak, że będzie Lustfus, będzie okrutny, ma bliznę, jest architektem. Takie cechy. Weźmiemy tak, żeby miał to. No i dobra. Taka postać troszeczkę na szybko, ale jednak. I zaczynamy naszą przygodę. Dzisiaj pojawi się właśnie tylko CK2 After of the End oraz jutro pojawi się Europa Universalis 4, bo tak zrobię akurat, że codziennie będzie jeden odcinek, taka będzie różnorodność. Chyba że wam się coś bardzo spodoba, no to możemy trochę czasami przyspieszyć, jeżeli będę mógł. Więc no cóż, no niestety widzę, że dyplomatów to mamy, że tak powiem, kiepściutkich. Czy ten pan to Revelation? No właśnie. Dobra, nasza postać właśnie będzie miała dyplomację. No i no cóż, mamy Junior MC Korkle. A, Junior. A, Juniora. Mamy Juniora. No cóż, w stanie King... No właśnie, tak, dobrze mówiłem, to jest Floryda. Dobrze, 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 dobrze wiedzieć. Niech nasz żołdak poprawi, że tak powiem, dyplomację, swój skill do dyplomacji. Więc no cóż, mamy tylko te tereny. Mi się wydaje, że musimy wyprzeć tych Amerykanów, tych amerykańskich, tych Amerykanów.
Bo tutaj mamy Gulflard, no właśnie, no coś, no coś akurat, dobra. Będziemy fabrykować roszczenia. Cel na takim średnim dyplomacie. Tutaj będziesz trenował, tutaj zbieranie podatków, tutaj może będziemy kraść technologię, może wykrywać spiski, a ty trochę kulturę, no nie wiem. No i dobra, przyspieszamy czas. Oczywiście postaram się dać link do tej modyfikacji. My gramy na wersji trochę starszej, czyli 0.5. Nie pobierałem innych wersji akurat, więc cóż. Żeby stworzyć ten tytuł of Timucua, musimy zdobyć jedną co najmniej prowincję. On ma ilu wojaków? Tylu ma, a ja mam trochę więcej. Akurat. Takie porównywalne siły mamy. Czyli będziemy musieli to dobrze rozegrać. Naszym celem będzie na razie zjednoczenie właśnie Florydy. Żeby to zrobić, musimy najpierw wyprzeć, że tak powiem, tych Amerykanów z tych ziem i widzę, że oni są plemiona. Nie podoba mi się to. Holender. O, Jesus. O, Jesus. I widzę, że tutaj są... Że tutaj jest Imperium Karibskie Imperium. To też mi się tak trochę śmiało podoba. Już widzę, że jest wielka rewolta. Ulala, już na samym starcie? Ludzie, co wy się tak śpieszycie? O, przepraszam za lagi, ale no cóż, nic na to nie poradzę. Dobra, kulturę to jak widzicie mamy Dixie. Niestety Dixie się zmienia. Nie, Dixie! Why? Why you do this for the Dixieland? Ta, zacznę mówić o Konfederat, bo bardzo lubię, znaczy lubię tematykę Konfederatów, to właśnie tą historię. Nie wiem, może coś wam powiem. Bo ja zgaduję, że będzie wielu krytyków, to co ja powiem, załóżmy o Konfederatach, co ja uważam i tak dalej. Ale może opowiem w następnym odcinku, bo dzisiaj to będzie taki, no, ogólny, powiem wam szczerze. No cóż, tutaj mamy właśnie Świętą Kolumbijską Konfederację, ta świetna nazwa, trzeba przyznać. Oczywiście tutaj są ziemie właśnie Dixieland, czyli właśnie to. Naszym celem będzie, moim celem akurat tej kampanii będzie właśnie stworzenie Dixie, czyli stworzenie konfederacji takiej na poważnie. I właśnie głównym, że tak powiem, naszym rodowym znakiem właśnie będzie to królestwo. I możemy oczywiście stworzyć to cesarstwo akurat, tylko musimy mieć tytuł książęcy. Dobra, widzę, że banda wikingów mnie nawiedza.
Dobra, poprawiliśmy nasz skill, jeśli chodzi o dyplomację, co mnie bardzo cieszy. Może damy, że teologiczne, że tak powiem, znaczenia. Dobra, musimy akurat nasze posiłki wezwać. I cóż, musimy podbić tych czarnoskórych? Afrykańczyków. To są Afrykańczycy. Niepotrzebnie nas zaatakowaliście. Dobra. Oni się wycofują. Dobra, to dobra, już spadówa, że tak powiem. Bo to są... Aha. Na zadupiu świata, że tak powiem. Bardzo improve the hilt. Ajajaj, no ta, no cóż. Nasza zmiara tak raczej bywa. Dobra, ty będziesz naszym nowym zarządcą. Cóż, ty zbieraj podatki. Ty tymczasem, wiesz co, może zmień wiarę. Zmień wiarę i będziesz mógł wyjść po prostu. Będziesz mógł wyjść na spokojnie. No i właśnie. Nie. Nasza postać zmęczona tym wszystkim i może wpaść albo w lenistwo, albo że postanowimy, że odpoczniemy w niebie. Myślę, że chyba nasza postać będzie chciała, pomyśli, że nasza postać nie jest religijna, co prawda, ale nie jest, że tak powiem, leniwa. Nie jest jakąś osobą powolną. Jest administratorem, więc pewnie dużo musi robić i dowódcą. Więc postanowił, że nie popadnie w lenistwo. I nasz, że tak powiem, Humble stanie się teraz, że tak powiem, pracowitym człowiekiem. No i dobra, akurat wszystkie cechy jego charakteru, z tego co ja widzę, zostały zwiększone. No i teraz naszą ambicją będzie mieć córkę akurat. Co oczywiście postaramy się zrobić. No cóż, naszym celem, jak już mówiłem, będzie zjednoczenie Florydy. Nie wiem, jak to będzie później. Żeby zjednoczyć całą Florydę, będziemy musieli później też... No dobra, on jest lepszy, więc niech będzie. Niech będzie, bo akurat został, że tak powiem, wywalony. No i teraz znowu wróci. Zbieraj podatki. Z tym imperium karaibskim. Tak jest, to będzie trochę dość ciężkie wyzwanie.
Ale nie oznacza, że niemożliwe. No i teraz rewolta wielka. Ale najlepiej byłoby, gdyby ta rewolta była, jakby to wytłumaczyć dopiero później, jak może utworzymy królestwo, ale żeby utworzyć, bo oni mają tę ziemię. I żeby stworzyć tę ziemię, co najmniej będziemy musieli wyprzeć Amerykanów, ale żeby wyprzeć Amerykanów, no i to nie będzie łatwo, musimy zdobyć sojuszników na pewno. Jakichś sojuszników by się przydało. Oni mają sojusz. Nie mają aż takich dość dużo sojuszy. Więc w sumie nie jest tak źle. Tutaj akurat tutaj. Nie no, mod jest fajny, to trzeba przyznać, więc dajcie po prostu szansę. Wiem, że początki są leniwe i nudne, ale no niestety tak to już bywa. Ale później wszystko się rozkręci z czasem, jak każda gra tak naprawdę. Tutaj mamy Republikę Kupiecką. Troszeczkę mi się to średnio podoba, że jest ta lekko republika. To różnie bywa. Ta republika to jest karaibska. Ta, teraz będzie chciała mieć wpływy na pewno. Co mi się akurat nie podoba bardzo. Będziemy musieli później coś z tym zrobić akurat. Nie będą zarabiać aż tak na nasze, że tak powiem, ziemiach akurat. To jest tylko ta karaibska, orleańska. Tutaj mamy C, C, Chesapeake, Chesapeake, Boże Święty, jakie nazwy. A tutaj jest Republika Nowego chyba Jorku. A, super, dziękuję, że dałeś, że teraz nasi ludzie będą się bać buntu. A tutaj jest Republika Detroit, Super Tor. No, trochę republik jest kupieckich. Z tego co i Los Angeles, Republika, Bajasur, Kolimia. Trochę jest, nie mogę powiedzieć, że nie ma mało, że tak powiem. No to. Aha, dobra. Karaibskie Imperium podzieliło się na kilka pomniejszych państewek, na całe szczęście. Co mnie akurat bardzo cieszy. Widzę, że można stworzyć Królestwo Hiszpanii. Hiszpania! Więc to nie było coś takie złe. Tutaj, co ciekawe, Królestwo Kuby. Tak, Kuba ma własne królestwo. <laughs> Nie ma to jak posiedzieć troszeczkę i ponagrywać. W ogóle to powiem wam szczerze, że dzisiaj poznałem taki fajny mod do Medievala 2 Total War, teraz sobie tak pogrywam. Jest to Westeros Total War Age of Petty Kingdoms. W końcu jakiś mod sensowny, który, jakbym to powiedzieć, daje na realia Westeros, czyli że możemy oczywiście na realia Westeros, co mnie akurat bardzo cieszy, bo chciałem w końcu znaleźć jakiś taki fajny mod. No i powiem szczerze, że ten mod, jak ja trochę już pograłem, jest naprawdę fajny. Krucjata, kraj. Aha, czyli mamy, czy jest krucjata. Dobra, mamy jakiegoś lepszego dyplomatę, no zawsze coś to. Krucjata for Lakotas. Lakotas, czyli jest tutaj, czyli będą chcieli podbić te tereny. Więc no cóż, to trochę to swoje robi. Zobaczymy, czy im się to uda podbić Lakotę. Bo jakby podbili Lakotach, no to jednak to by robiło, bo mają krucjatę teraz, tak? No. I niedawno co... Tak, przyjęli feudalizm. Wygląda. No nie powiem, mówię, mod jest bardzo fajny, ciekawy. To jest kultura Teksasu, my mamy właśnie tu Dixie. Zmieszana historycznie z takim fantasy lekko właśnie, taka apokalipsa właśnie. To jest ciekawy pomysł. Tutaj mamy trochę takie średniawo, trochę rozwinięte. Co prawda mamy tutaj statki, więc to swoje robi. Dżem nas... Czy ja przeczytałem dżem? Major Dżem? Mamy Majora Dżema. Tak jest, mamy dżem. Mamy Major Dżem. Dżem, dżem, dżem. Dżema mamy, no kurczę. Nasza żona jest w ciąży. Jej! Ciekawe co na co urodzi. Może córeczka? A może syn? Dowiemy się z czasem. Boże, czemu ja tak zacząłem dziwnie mówić? Dobra. Mam nadzieję, że muzyka nie zagłusza mnie. Bo jeżeli tak, to napiszcie w komentarzach oczywiście. To jest testowny jeszcze taki odcinek. Więc mogą być problemy i inne takie tam sprawy. Odcinek chyba będzie trwał 20-25 minut. To jest dopiero pierwszy odcinek, więc nie dziwcie się, czemu tak trochę powoli to idzie. No cóż, Orleańska Republika widzę, że... No, nie podoba mi się to. Chyba Orleańska Republika chce podbić tę ziemię, co mi się akurat nie podoba.
Nie podoba mi się to. Bo jeżeli podbiją tę ziemię, to mogą być, powiem szczerze, problemy. To nawet nie małe. Nie małe. No ale wszystko się okaże z czasem, jak to będzie. Nie panikujmy aż tak. Naszym celem, jak już mówiłem, będzie podbicie tych ziem i stworzenie tytułu książęcego, żebyśmy wybili się o rangę wyżej z, że tak powiem, władcę na księcia. Widzę, że to jest Hudson. Hudson tutaj. Nie no, chyba przecież powstało to Hudson. Tutaj mamy Królestwo Martimes. Dobra, widzę, że mamy drugiego syna nazwie Humble. No dobra, niech będzie, nie ma problemu. Musimy zmienić na prymogeniturę, jeśli chodzi o dziedziczenie, bo jednak nie chcemy mieć potem rozłamu, że tak powiem, państwa na dwie pomniejsze, że tak powiem, części. Widzę, że kolejny bunt, że tak powiem, cesarstwa, który staje Harvest of Confederate Revolt. Widzę, że on jest ma inną wiarę heretycką, czyli bo my mamy ewangelizm. Akurat, a, tak, my mamy tutaj ewangelizm. Aha, tutaj, a, to wyjaśnia dlaczego. Dobra, dobra, musimy tutaj ponawracać. Bo teraz zauważyłem, że my mamy tak naprawdę nienawrócone ziemię. Czemu? LOL. No dobra, to trzeba to zmienić akurat. Trzeba nawrócić tę ziemię. Bo jeżeli nic z tym nie zrobimy, to będzie rewolta. Dobra, zbudujemy lepsze baraki, zawsze to więcej woja będzie. Więc no cóż. Dobra, zobaczmy, co się tutaj jeszcze dzieje. Imperium Karaibskie chyba zaczyna się rozpadać, bo jest atakowane przez Królestwo of Yucatan. Tutaj też są Majowie, akurat to jest Królestwo Meksyk, też mają fajne... Fajne są też ogólnie te mundury albo coś zrobione, tylko ja się dziwię, że one mają, że to mają jako wojskowe. Takie coś. To się sam dziwię, powiem wam szczerze. No ale dobra, niech im tam będzie, ja nie będę aż tak narzekać, że tak wam powiem, więc no cóż, to jest, widzę, że coś poganie jacyś, co ciekawe się nie rozpadli, bo zwykle to ci poganie się rozpadali.
Is not a heretic. Nie jest heretykiem. No nie jest heretykiem, no. No ludzie, no. Widzę, że ta rewolta upadnie. W sumie to było do pomyślenia, bo jednak niezbyt dużo dołączyło się do tej rewolty. A jednak Imperium przetrwa. Ale zobaczymy, jak to będzie z tym Imperium Karaibskim, bo Imperium, no, straciło dość sporo. Trochę straciło akurat. To nie są jakieś tam bardzo takie małe ziemie. Księstwo French Antilles, Antilles. Królestwo Antilles. Dobra, my z tym panem porozmawiamy. A, dobra, czyli ten pan jednak... Dobra, nie, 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 nie. My jednak zmieniamy pana, ty idziesz jednak tutaj, dziękuję, do widzenia, bo... No nie, no po prostu no nie, no. Po prostu jednak oni nam ciągle podwędzają pieniądze, a to mi się akurat nie podoba. Nie podoba mi się to. Prymogenitura, no nie, jeszcze trochę będziemy mogli zmienić prawo dziedziczenia, co mnie akurat bardzo cieszy. Dobra, zwiększono akurat ilość rekrutacji, co mnie też cieszy. Mamy dużo żołnierzy, kurde, no moglibyśmy powiedzieć wojnę świętą, wojnę o Timuskan, ale wolałbym tego nie robić ze względu na to, iż to by oznaczało dla nas niezbyt najlepiej, bo pewnie by to się przyłączyło, a wątpię, żeby ktoś się do nas przyłączył. Więc wolałbym w pokojowy, znaczy pokojowy sposób. No nie da się pokojowo zdobyć prowincji, no chyba że przez prawo dziedziczenia, no ale no niestety nie mamy jakichś takie prawa dziedziczenia. W ogóle patrzę na tytuły. To jest Floryda, Dixieland, czyli właśnie to jest Karolina, to jest jaki to Axio. No dużo trzeba przyznać królestw. A cesarstwo jest niewiele, to akurat tutaj jest cesarstwo, można stworzyć, tutaj możemy Lone Star, tu i Meksyk, tu jest Kalifornia i tutaj jest The Great Lake. O, poparliśmy rację z naszą stroną, co mnie bardzo cieszy. Oraz Kanadę. Tylko te tytuły cesarskie możemy stworzyć. Oczywiście możemy stworzyć własne cesarstwo, co go bardzo cieszy. O, widzę, że Junior ma... Jest odważny. Dobrze, Junior. Mamy, no co, no nasz junior akurat, no juniorek, no daje sobie radę, więc dobrze. Mamy dużo żołnierzy, co mnie akurat bardzo cieszy. Oni też są. Kurde. No muszą mieć też dużo ludzi, no muszą. No. No ale zaraz będziemy mieli też trochę przewagę liczebną, no bo jednak ulepszamy te, że tak powiem, Jakby to powiedzieć, plac ćwiczeń. Tak, plac ćwiczeń akurat. Więc będziemy mieli więcej mieć żołnierzy, w szczególności więcej piechoty, lekkiej piechoty oraz łuczników, co oczywiście nam się bardzo przyda. W ogóle ciekawy wygląd tych jednostek, trzeba przyznać. Pierwszy raz widzę takie. A my mamy takich... Pokaż. No, musiał być autosave. No musiał być, no musiał być, no musiał być. No. My mamy takich o. No to też fajnie wyglądają. Dobra. Będziemy musieli nauczać naszego syneczka. Oczywiście, żeby nie było, my będziemy go uczyć, bo to jest nasz syn, a syn musi być jak mężczyzna, a nie jakiś, no. No powiem co. No cóż, moi drodzy widzowie, to będzie na tyle z tej strony. Wiem, że ten odcinek nie jest jakoś wybitnie długi, ale wiecie, to jest dopiero pierwszy odcinek. Wybaczcie za to, że tak niewiele się działo, ale no, powiem wam tak, że to dopiero pierwsze odcinki, więc wiele się nie spodziewajcie w tym pierwszym odcinku. No, chyba żeby zaatakowałoby Imperium nas nagle, no ale no trochę tak bez przesady, prawda? Więc no cóż, także to tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Na razie, widzimy się następnych razem w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w CK2, a jutro będzie Europa Universalis 4. Także trzymajcie się, hej, pa!